W poprzednim odcinku Akademii Tańca.
Od teraz będę prowadziła Akademię Zachód.
Porywasz się z motyką na słońce. Grupa Wschód kontra Grupa Zachód.
To Jackie, ta, która złamała mi serce.
To ta Jackie?
Skoro już wiesz, trzymaj się od niej z daleka.
Nie wierzę, że nie powiedziałaś mamie.
Jeśli dowie się, że nie jestem w grupie A, będzie wściekła.
Czemu uczysz naszej choreografii kogoś z zewnątrz?
Dopóki nie powiesz swojej mamie, nie gadam z tobą.
Tak, podnieś. Promenada. Ładnie. Staraj się nie ruszać nogą, Henry.
Sorry.
Postawa. Dobrze.
Nie wiem, dlaczego Richelle i Lola zabierają skrzynki.
Ładnie. Ich studio ma nowoczesne, wygodne ławki. Powinny im w zupełności wystarczyć.
Zostawcie je.
Hej, o co chodzi?
<laughs> Nie, nie jestem pewna. Przepraszam.
To jakby ktoś wszedł ci do domu i zabierał ci meble. To nie jest w porządku. Nie mają swoich własnych ławek?
I skrzynek?
Bierzemy ławkę. To sprawa grupy A.
Nic wam do tego.
Nie wiem, o co chodzi, ale jeszcze się dowiem.
Akademia Tańca.
Szybciej, okej?
5, 6, 7, 8.
To byłeś ty.
<laughs> Nie, nie.
To byłeś ty. Jeszcze raz, jeszcze raz.
Dobra, dobra.
Uwielbiam spędzać czas z Henrym. To mój kumpel, uczy mnie tego nowego uścisku ręki. Robimy to zawsze, gdy się witamy. Udawaj, że się nie zauważyliśmy.
Dobra. Hej, co tam?
Henry i ja jesteśmy najlepszymi przyjaciółmi od dawna. Teraz, kiedy jesteśmy w innych grupach, liczę, że tak zostanie.
Tak, tak.
Właśnie tak, właśnie tak. To było dobre, to było dobre.
Było super, było super.
Myślę, że muszę trochę nad tym popracować, ale daj radę.
Musisz to doszlifować. Staram się dzisiaj być miły dla Noah i trochę się podlizać. Dzięki temu może uda mi się dowiedzieć, co ich studio planuje. A jakie masz dzisiaj plany? Jak wygląda reszta dnia?
Leon Blackwood prowadzi dzisiaj warsztaty.
Poszło lepiej niż myślałem. Leon przychodzi dziś do studia? Mówisz serio?
Tak, Leon Blackwood, tak.
To odjazd. Kto idzie na zajęcia?
Ja, Richelle, Lola, Josh, Jackie, tak.
Super, dobra.
W sumie, skoro już o tym, widziałem ją parę dni temu, jak robiła skoki i tego typu, i robiła przerzut w tył i to było śmieszne, bo wiesz, no, wyglądała... Henry zabronił mi zbliżać się do Jackie. Bardzo ją lubię, ale moja przyjaźń z Henrym też jest ważna. Tak przy okazji, spytała naszą grupę, czy nie poszlibyśmy do kina. Czy to byłoby spoko?
Stary, przecież już o tym gadaliśmy, pamiętasz? Nie możesz się spotykać z Jackie.
Racja, racja, zupełnie zapomniałem.
Tak.
Nie ma sprawy, nie ma sprawy. Ale hej, powinieneś wziąć wszystkich na zajęcia z Leonem.
Tak, to byłoby super.
Tak myślę, luz.
Fajnie, spoko.
Widzimy się.
Widzimy się.
Nie wiem, czemu zaprosiłem Henry'ego na zajęcia z Leonem Blackwoodem. Nawet nie wiem, czy mogłem. Chciałem zejść z tematu Jackie najszybciej, jak mogłem.
<laughs> Nie mogę uwierzyć, że Leon Blackwood będzie gościem w naszym studiu. Pracował z Arianą Grande, Keishą, Lady Gagą, ze wszystkimi. Pracując z Leonem Blackwoodem, możesz się dostać do jego teledysków. Możesz tańczyć z gwiazdami.
Jedna dziewczyna na zajęciach zaimponowała Leonowi tak bardzo, że wziął ją do teledysku. Wyobrażasz sobie, jakie to by było super być tancerzem w teledysku?
Stresuję się warsztatami z Leonem, ponieważ nie jestem zbyt dobra w hip-hopie. Nie chcę robić z siebie durnia. Wiecie, są też inne metody, żeby zabłysnąć.
To prawda, ale to najlepsza droga.
Tak. To jest Leon Blackwood. No.
No.
Okej, pokażcie mi swoje postawy.
Okej.
Góra? Ładnie.
Hej, ludzie, zatrzymajcie się! Wiem, czemu potrzebują skrzynek.
Co?
W Studio A będą zajęcia prowadzone przez Leona Blackwooda.
Leona?
Tak. No nie?
Świetnie.
Jestem bardzo podekscytowany, że Blackwood tu będzie. Jeśli Leon chce nasze skrzynki, może je wziąć.
Odjazd, no nie?
<laughs>
Też tak myślę.
Leon Blackwood założył podziemne centrum taneczne w Toronto. Jest bardzo popularne i to świetne miejsce, żeby się wytańczyć.
Czyli w porządku. Tak?
Możemy iść?
Tak. Nie jestem pewna, czemu Emily nam o tym nie powiedziała, ale myślę, że spokojnie możemy tam przyjść.
Wszyscy jesteśmy częścią Akademii. Też powinniśmy mieć szansę tańczyć z Leonem.
Chodźcie, idziemy.
Tak! Leon, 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 Leon!
Słuchajcie. Chyba nie muszę wam mówić, jak ważny jest dzisiejszy dzień. Musimy zrobić naprawdę dobre wrażenie. Wyjaśnię wam. Będziecie grzeczni, będziecie przygotowani i będziecie profesjonalni. A przede wszystkim dobrze się bawcie. Nie przynieście mi wstydu.
Leon, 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 Leon.
Michelle, mogę z tobą chwilę porozmawiać?
Jasne.
Świetnie.
Co tutaj robicie?
A, moi tancerze przyszli na zajęcia.
Na które nie zostali zaproszeni.
Nie wiem, czemu to taki problem. Powinna nam była powiedzieć o tych warsztatach.
Ma na względzie tylko siebie i nikogo więcej. Cała Michelle. To bardzo nie w porządku wobec...
Jak tam, Henry? <laughs> Bardzo się cieszę, że Henry przyszedł. Mam tylko nadzieję, że Emily nie dowie się, że to ja powiedziałem im o warsztatach.
Gdybym cię tutaj chciała, powiedziałabym ci o tym. Michelle, nie możesz...
Musicie być nieźle podekscytowani. Leon jest niesamowity. Piper jest na mnie wciąż zła, że wpakowałam ją w kłopoty, ale przyjaciele też się kłócą. Pokonamy to.
Właśnie rozmawiam z moim kolegą Joshem.
Nie przychodź sobie tutaj nieproszona, co?
Przepraszam, nie chciałam przeszkadzać.
To dziwne, że druga grupa jest tutaj.
Czemu tu przyszli?
To przykre, że Piper wciąż nie chce ze mną rozmawiać. Naprawdę się uparła.
Czemu nie możemy mieć tej samej szansy, co twoi tancerze?
Bo my za to zapłaciliśmy. Nie byli zaproszeni. Jak się o tym dowiedzieli? Mamy przeciek? To takie typowe. Myślisz, że możesz tu sobie przyjść i wziąć co chcesz, niczego nie dając w zamian.
Ach tak? To o to ci chodzi?
Michelle, nie możesz zaprzeczyć, że ci się to już zdarzało.
Tak? Okej.
Jak tam wszyscy? Jak się macie? Co tam? Jak leci? Gotowi, żeby zacząć?
O tak, jesteśmy gotowi. Zaczynajmy.
Dobra, zaczynamy.
Dobra.
Nie mogę uwierzyć, że Michelle mi to zrobiła. W momencie, w którym zobaczyłam, że Leon wchodzi, zrozumiałam. Przegrałam. Dobra, tak to będzie wyglądało. Ty i twoi tancerze możecie zostać, ale będziecie się tylko przyglądać. Pod żadnym pozorem nie możecie uczestniczyć w choreografii.
W porządku, okej, niech będzie. Chodźcie. Zgodziłam się, żeby moi tancerze tylko się przyglądali, bo wciąż chcę, żeby tu byli.
Jej tancerze mogą zostać, ale nie będą tańczyć. Panie Blackwood, proszę.
Tak? Spoko, zaczynamy. Jesteście gotowi?
Tak.
Podekscytowani? Dobra. Okej, najpierw wam coś powiem o sobie. Kocham tancerzy, którzy dają z siebie 110% przez cały czas. Dobra, to co chcę zrobić, to wybrać parę osób, z którymi mógłbym pracować, zbudować układ, okej? W porządku, do dzieła. Ty, Jackie, podejdź tu.
Miło cię widzieć.
Cieszę się, że cię widzę.
Poddałam pomysł Emily, żeby zaprosić Leona, bo niedawno ćwiczyłam u niego w studiu i jest niesamowity.
Dobra, ty.
Ja?
Chodź do nas, jak tam?
Dziękuję, naprawdę dzięki. To naprawdę wielkie wyróżnienie.
Ty tam z uśmiechem. Dobra, wezmę ciebie, chodź tu.
Josh na to zasługuje i liczę, że ja też będę mogła z nim tańczyć.
Jestem bardzo zestresowana, kiedy patrzy i na mnie, i na Lolę. Naprawdę chciałabym, żeby wybrał Lolę.
Jestem energiczna i pozytywnie nastawiona. Staram się wywrzeć na nim takie wrażenie, czekając na decyzję Leona.
Tak, panna Śmieszka, chodź do nas.
Dziękuję.
Czysta energia, dziękuję. Dobra, jeszcze jedna. Mam miejsce dla jeszcze jednej. Jeszcze jedna. Ja, ty! Tam z tyłu, chodź tu.
Ja tylko oglądam.
Oglądasz? Tego w tańcu nie robimy. Chodź do nas. Podejdź tu. Przyłącz się.
Będzie dobrze.
Yeah! Świetna ekipa, co? No chodź!
Nie wierzę, że Leon wybrał Amy. Jej tu nawet nie powinno być. To mogło być moje miejsce.
Pokażę wam teraz parę kroków.
Czuję, że ukradłam miejsce Piper. Wdarliśmy się na warsztaty Emily, więc to ona powinna tam być.
7, 8, w lewo, w prawo, na krzyż, góra. Dobra. Jest świetnie. Zróbcie to bardziej energicznie. Wyzwólcie to. Wu, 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 a!
Wiem, że to nie wina Amy, że została wybrana. To wina Michelle. Nie wiem, co mam zrobić. Nie mogę powiedzieć Amy, żeby usiadła.
W lewo, w prawo, na krzyż, góra, a! Woo! Kto tu zabłysnął? Dobra robota, dziewczyno! Tak, szybko łapie.
Myślę, że Piper jest bardzo niezadowolona, ale nie mogę się nie cieszyć. Taniec jest super.
Następny układ ma w sobie coś jakby z romansu. Wiecie, o czym mówię? Wiesz, dziewczyno, muszę cię wypróbować, dobra? Może ty też wejdziesz?
Super. Jestem naprawdę, naprawdę szczęśliwy, że Leon dobrał mnie z Jackie.
Więc jak zrobię to...
To niesamowite.
Krok, 2, 3, 4, dobrze. To jest właśnie ważna rzecz w tańcu. Zawsze musi być chemia.
Kiedy Leon dobrał Noah do Jackie przez tej chemię i niby romans, trochę mi się to nie spodobało. Nie trochę, bardzo.
Idź dookoła i zaczep go. Tak, właśnie tak. Włożyłem w to dużo pracy, <laughs> okej, teraz ty.
Mam wrażenie, że między mną i Noah jest chemia i fakt, że Leon to zauważył, pokazuje, że chyba mam rację.
Jest tam, naprawdę jest.
Idziesz na raz, 2, 3, 4 i 5, 6, 7, 8. Okej, widzicie, co mam na myśli? Aż czujesz gorąc, aż zrobiło się to gorąco, co?
Wiem, że Henry powiedział, że mam się nie zbliżać do Jackie, ale to jest taniec. Myślę, że nie będzie miał problemu.
7, 8 i raz. Ładnie. Dobra, świetna robota, wszyscy. Dobra, szybka przerwa. Idźcie się napić wody i wracamy, dobra? Pośpieszcie się.
Kiedy wyszła z sali, zorientowałam się, że dużo czasu nam zajmie, żeby to pokonać.
Hej!
Hej.
Świetnie ci idzie.
Dzięki, tobie też.
Dzięki.
To naprawdę fajnie, że nas ze sobą zestawił.
Nas zestawił, tak. Naprawdę się spasowaliśmy.
Tak, właśnie.
Zgadzam się z nim. Myślę, że jest między nami chemia.
Tak jest, tak.
Tak.
Też tak myślę. <laughs> Tak.
Z czego się śmiejesz?
Tak intensywnie tańczyłaś, że wytańczyłaś swoją rzęsę.
O.
Tą z drugiej strony. Wciąż tam jest. Ja to zrobię.
<laughs> Okej.
Spoko.
Dzięki.
Cały świat wokół mnie jakby zastygł i myślę tylko o niej.
Mam motyle w brzuchu. Samo patrzenie w jego oczy sprawia, że nic innego się nie liczy.
Hej wam!
Hej, porozmawiamy później?
Hej. Tak, zaraz przyjdę.
Co tu się dzieje?
Rozmawiamy tylko o warsztatach.
Spoko, w sumie to szukałem łazienki.
To w tamtą stronę. Spoko, do zobaczenia zaraz.
Dzięki, stary. Ta.
Nie sądzę, żeby coś zauważył. Mam taką nadzieję. Wiem tylko, że muszę zrezygnować z Jackie, bo nie chcę zepsuć mojej przyjaźni z Henrym.
Let's go, let's go, let's go. Y'all ready to dance? Let's go, let's go, let's go, let's go. Don't waste your time. Let's go. It's time to get live. Yeah, yeah, it's time to get live. Yeah, yeah, it's time to get live. It's time to get live. Look alive, yeah. I don't know what you came here to do, but it's time.
Taniec Leona opiera się na pomyśle o relacji dwojga kochanków i szczególnej więzi między nimi.
Wiem, że dla Henry'ego oglądanie mnie i Jackie musi być ciężkie.
Nawet gdy tylko przechodzimy obok siebie, czuć chemię. To jest niezaprzeczalne.
Leon miał rację. Między nimi jest chemia i emanuje od nich nie tylko w tańcu.
Teraz żałuję, że unikałam Leona. Wyglądają, jakby się świetnie bawili, jakby dzielili się swoją energią i nastrojem. Powinnam była skorzystać z okazji, żeby z nim popracować.
Leave your cell phone at home. You don't need it. Don't need that. Leave your bad vibes at the side of the road. You don't need them. Don't need 'em. Yeah, it's time to get live. Yeah, it's time to get live.
Taniec Leona jest naprawdę dobry. Jest niesamowitym choreografem, więc nie spodziewałam się niczego innego. Chciałabym być tego częścią.
Czuję, że Piper patrzy na mnie, gdy tańczę i wyczuwam, że jest naprawdę wściekła. Bardziej niż wcześniej.
You don't need 'em.
Hej!
You don't need 'em.
W porządku, tak! O to mi chodziło. To było świetne, wow! Jesteście super. Bardzo dziękuję za przyjęcie mnie. Emily, Michelle, głowy studia. Bardzo wam dziękuję za zaproszenie mnie. Świetnie się bawiłem.
Głowy studia?
Fantastycznie.
To chyba jest jakiś żart.
To było świetne, to znaczy przecież jestem głową Studia Zachód. To moja zasługa.
Uuu! Amy, to było super.
Dziękuję. Wciąż jestem podekscytowana, jeszcze się trzęsę.
To szaleństwo, pokazałaś, co umiesz. To choreo było szalone. Kocham tę zmienną dynamikę, przejścia i wiesz, wtedy mocniejsze uderzenia.
Słuchaj, tak strasznie mi przykro, że Amy zajęła twoje miejsce.
Nie chce mi się patrzeć na Amy. Nie chcę powiedzieć nic, czego bym żałowała. Lepiej to po prostu zignorować. Wiesz, nie przejmuję się tym.
Naprawdę mi przykro.
Trudno, chodźmy.
Dobra, okej.
Nie wierzę, że Piper znowu wyszła. W jaki sposób mam to naprawić? Nie mogę stracić takiej przyjaciółki jak Piper. Moja przyjaźń z Piper jest dla mnie tak ważna, bo Cassie i Sloane odeszły i kiedy jeszcze Piper się odsunie, nie wiem, co robić. Czuję się tak samotna.
Te zajęcia były fantastyczne. Jej, Amy, niesamowity styl! O, mamy takie szczęście, że udało się wam być na zajęciach z Leonem Blackwoodem. Co się stało?
Czułam się super niezręcznie.
Czemu?
Moja najlepsza przyjaciółka jest na mnie zła, bo myśli, że ukradłam jej taniec. Wpakowałaś mnie w tą sytuację.
Nie zamierzałam.
Czemu w ogóle musieliśmy iść na warsztaty Emily?
Ponieważ Akademia Zachód nie ma tylu funduszy i takiego poparcia, ile studio Emily.
Nigdy nie będziemy najlepsi, jeśli nie uda ci się znaleźć funduszy.
Słuchajcie, mam z wami coś ważnego do przedyskutowania. Nie wiem, czy wiecie, ale to, co stało się dzisiaj, zaczyna być nagminne. Od tego, że skądś przecieka choreografia, do tego, że ktoś rozpowiada o naszych gościach, Studio Zachód zaczyna nas wykorzystywać. Musi być wyraźna granica między studiami. Michelle ze swoim łagodnym podejściem jej nie wyznaczy, więc ja to zrobię. Dlatego stwarzam nową regułę. Od teraz zabraniam wam rozmawiania o sprawach grupy A z ludźmi, którzy tu z nami nie tańczą.
Rozumiem, czemu Emily tworzy tę zasadę i czuję się trochę winny, bo to jakby przeze mnie ją tworzy.
Wiem, że ci ludzie są waszymi przyjaciółmi, ale musicie zacząć patrzeć na nich jak na rywali.
Nie powinnam była uczyć Amy choreografii, ale to przynajmniej będzie dobre dla naszego studia.
Czy wyrażam się jasno?
Tak.
Tak. Świetnie. Oprócz tego dobrze się spisaliście.
Wschód i Zachód już podzieliły mnie i Amy. I to się tylko pogorszy.
Mam przyjaciół w Studiu Zachód, a teraz muszę na nich patrzeć jak na wrogów. Martwię się, że nowa zasada Emily wpłynie na moją przyjaźń z Henrym. To znaczy, to ukrywanie przed nim rzeczy i tak już jest dziwnie.
Hej no.
Jak tam leci? Gotowy? Bez uścisku? Właśnie zacząłem robić uścisk ręki, który mieliśmy robić za każdym razem, jak się widzimy, ale on tego nie robi.
Nie ukrywałbyś czegoś przede mną.
Oczywiście, że nie. Wszystko między nami jest szczere.
Nieważne jak cierpię, muszę wszystko wyjaśnić. On stara się umówić z moją byłą dziewczyną i kłamie mi w twarz. I to tyle. Słuchaj, wiem, co się stało, nie jestem głupi i chciałbym, żebyś był ze mną szczery. Wiem, że żywisz uczucia do Jackie. Chciałbym, żebyś powiedział mi prawdę.
O co ci chodzi?
Stary, widziałem was w przebieralni dzisiaj. Twoja ręka na jej twarzy, jak blisko byliście.
Nie, nie, to wszystko nie tak. Widzisz, miała na twarzy rzęsę. Chciałem tylko pomóc ją zdjąć.
Myślałem, że jest moim kumplem i myślałem, że zawsze mogę na niego liczyć i w ogóle, ale w tym momencie to wszystko wydaje się nieprawdziwe. Zastanawiam się, czy kiedykolwiek był moim przyjacielem albo bratem. Słuchaj, wiem, że jest coś więcej i że kłamiesz, a przyjaciele tego nie robią. Od teraz już nie jesteśmy przyjaciółmi.
Henry.
Opracowanie wersji polskiej na zlecenie NC+ Studio Sonika. Reżyseria Miriam Aleksandrowicz. Dźwięk i montaż Maciej Brzeziński. Dialogi Paulina Łączyńska-Pietraszko, Antonina Kasprzak, Dariusz Kosmowski. Kierownictwo produkcji Helena Siemińska. Wystąpili Julia Kunikowska, Zuzanna Galia, Paulina Komenda, Dominika Sel, Marta Markowicz, Karolina Bacia, Magda Karel, Przemysław Wyszyński, Maciej Falana, Krzysztof Szczepaniak, Jan Rotowski, Józef Pawłowski, Jakub Jurzyk i inni.